Oblane twarze, ja jestem Heros, a przed nami drugi odcinek z gry The Sims Średniowiecze. I dzisiaj mam w planach zrobić nową misję, którą boję się, że podzielę na dwie części, bo już będzie za długa. No, sprawdzam czas, dobra. Jak widzicie, punktów zasobów troszeczkę nam spadło do zera, chyba z 10. A to dlatego, że zbudowałem nam kowala, znaczy kuźnię, w której mamy naszego kowala, który się nazywa Gabriel. Losowałem imię, ale chyba zmienię mu imię na Miernota, czy coś takiego. Nie wiem, w każdym razie nie jest zbyt bystry. Można coś o nim jakieś... Nie da się. Ale spokojnie, bo zrobiłem go specjalnie dlatego, że zamierzam zrobić misję Futro. W lesie pod miastem zamieszkała kolonia dzikich szynszyli. Dzikie szynszyle są znane ze swojej niesamowitej zaciekłości, a także niezwykle miękkiego, aksamitnego futerka. Tak czy inaczej, oznaczało to, że ktoś zabije mnóstwo szynszyli. Mam tutaj trzy opcje, jak można to zrobić. Protest futrzany, gdzie wymagany jest dowolny bohater. Tak, dzika szynszyla rzuci się do gardła, jeśli dasz jej szansę. I tak, potem zapewne pójdzie śladem twojego zapachu do twojego domu i zabije twoją rodzinę. Ale to nie daje ludowi miasta Olimp prawa, by zabijać te biedne małe stworzenia. Na pewno. Dostajemy za to plus do ochrony i plus do kultury. Krwawe żniwa. Groźba szynszyli musiała być zatrzymana. Każda sekunda, gdy stwory czatowały w pobliżu miasta, oznaczała zagrożenie dla życia. Nadszedł czas, by wkroczył bohater i zmierzył się z tymi potworami w dzikiej, krwawej walce. Tutaj dostajemy, można to zrobić albo monarcha, albo szpieg, albo rycerz. Na szczęście mamy monarchę, więc on mógłby się tym zająć. Dodatkowo 20 punktów zasobów, czyli 10 mniej niż tu, ale więcej hajsu i chyba tak, i o wiele więcej pedeków, plus 2 do ochrony i 1 do kultury. W momencie, gdzie to jest jedno tylko do ochrony. I mamy również to pułapka. 20 punktów zasobów, 1000 złota i 880 pedeków. Aspekty. Ochrona, kultura i wiedza. Wymagania kowal. Groźba dzikich szynszyli musiała być wyeliminowana, ale czy istniało sprytniejsze rozwiązanie? Jakiś sposób, by usunąć je, nie ryzykując niczyim życiem ani kończynami? I właśnie to rozwiązanie chcę wykonać. Bo w sumie czemu nie? W sumie, a nie, nie sprawdzę tutaj, ale z tego co wiem, wiedzy mamy na wysokim poziomie. Chociaż w sumie, tak na szybko sprawdźmy. Tak, wiedza jest niby wysoko, będąc na 1. Ochrona na to jest 5? Tak, 5. Kultura na 3, dobrobyt na 2. A stwierdzam, że wolę mieć <clears throat> najpierw więcej ochrony i kultury. Wiedza przyda się też na przyszłość.
Więc co mamy? Szynszyle nie oprą się pułapką tej wielkości. Przewodnik kowala Gabriel. Kowal poziomu pierwszego. Rozpocznijmy misję w takim razie. <clears throat> Miejmy nadzieję, że coś z tego wyniknie dobrego. Zaczynamy. Kolonia dzikich szynszyli siała spustoszenie na skraju miasta. Łowcy na próżno ryzykowali życiem, próbując oczyścić las z niebezpiecznych stworów. Tylko miejski kowal zrozumiał, jaką głupotą jest wysyłanie miękkich, mięsistych simów przeciwko tym małym, futrzanym machinom zniszczenia. Ja się tym zajmę, powiedział do siebie. Muszę użyć moich najlepszych umiejętności rzemieślniczych, aby położyć kres temu szaleństwu. Okej. Co mamy zrobić? Wytwórz 5 pułapek. Nie mam w ogóle pułapek. Sennicę. Aha. Nie mamy medyka. A co jeszcze ma? Pijąc oleum lecznicze. Okej. Jakie mamy u niego cechy? Jest to żartowniś, jest on zabawowy i jest opiusem. Związków żadnych wyposażeń ma młotek. To myślę, że najpierw w takim razie, skoro on jest senny, wolę skoczyć do kramu wiejskiego. Śpi w gospodzie 25. No porąbało cię, kochany. Dobra, dobra. Jak się to zmieniało? Halo? Zepsułem. Halo? Jak to naprawić się? Śledź mojego sima. O, dobra. Racja, to było jeszcze to oko wszechwidzącego i tak dalej. Leżesz szybciej. Nie ma czasu do stracenia. Jesteś śpiący, jesteś chory. I tam było do zdobycia oleum lecznicze. Oleum. Co mamy? Driakiew nasenna. To chyba nie. Ser, nasiona, fosfor, flaszka atramentu. Eliksir energetyczny. Pszenica, jęczmień, wiejska rakieta. Słabe oleum lecznicze. Okej. Użyj do leczenia choroby, poproszę. To się przyda. Na to nas nie stać. Jest jeszcze coś... Łódź wielorybnicza. Może nie teraz. Maść lecznicza. A to jest do leczenia ran. To nie. Syrop świąteczny. Bierę. Nauczę się. Podręcznik kowalstwa. O! Bierę.
Moc żelaziwa. Dobra. Czytać nie umiem. Woda strumienna. Jest coś jeszcze? Nie. Dobra, kupujemy. Nie ma się co ten tego. Wracaj, stary. Dobra. I wypij od razu. Będzie ci lepiej. No już. I... Aha. Po prostu skróciło chorobę. Dobra, nieważne. Do chałupy. Będziesz musiał się przespać. O, i bardzo grzecznie sam jeszcze się położył. To ja rozumiem. Bo on ma dziwną tą chatkę. Dziwnie mi się w niej w ogóle steruje. W niej nie da się praktycznie sterować. Co to jest? Tenor. Nie. Co tu się w ogóle... Dobra, wstawaj już. Co ci? Lekkie przeziębienie. No nie. Koniec tego. Zjesz coś jeszcze? Na szybko. Boże, jaka pidżama. Zjesz se kaszę. Najlepsze, na co cię stać. Zmień strój. Pidżama, profesja. Dobra, czyli nie ma nic ciekawego. Zaplanuj odzienie. Nie, dobra. Nie będziemy się bawić na razie w ten. Nie będziemy w tych Simsach robić Simsów. Szybko jedz, szybko. Coś jest szuka. Brak wiary. Jeżu. Wykuj. Możesz coś wykuć? Zakładam, że to jest ci potrzebne do... O, jest pułapka. Mamy zrobić ich 5. Mam nadzieję, że teraz... Ej, czemu nie mogę bardziej? Ej, wcześniej dało się bardziej to ten zrobić, a teraz się nie da? Dorzuć węgla.
Kesha.
Kontynuuj wyrabianie przedmiotu. Boże, koleś, co ty się tam tak tuczesz?
Griffith.
A może ja powinienem... Dobra, powinienem mieć piętro.
Aha.
To wiele daje. Jak idzie?
Garu.
Za gorąco chyba, za gorąco.
Ah.
O, dobra. Coś się robi, coś się wytwarza. A tutaj cały czas jakieś czarodziejki, nie czarodziejki. Laski, nie mam czasu dla was. Przykro mi, nie dzisiaj. Kiedy indziej się pójdziemy ten tego. Zresztą monarcha bardziej woli takie zabawy. Ale mu wszystko źle po prostu. O, mnóstwo ciężkiej pracy, czeladnik kowala Gabriel wykuwa swój wyrób. To pułapka, a jakość wyrobu jest normalna. Gabriel znajdzie ten wyrób w swoim wyposażeniu. Dobra, ale prosiłbym, żebyś stworzył tego trochę więcej. Też tak, nie wiem, ze 4? O, właśnie, jak on w ogóle się nazywa tak całkowicie? Aha. Nie mogę znaleźć jego nazwiska, bo po co? Nie wiem, w każdym razie nazywa się jakoś tak dziwnie. Tak słabo. Dobra. Rób drugą. Szybko. W ogóle co tam jest z korzyści z poziomu pierwszego? Może tworzyć podstawową broń, zbroj, obiekty w kuźni. Może wydobywać rudy z odkrytych skał. Dobra mogą być sprzedawane w kramie kowala. Okej. Co? To ma być pułapka? Na co to jest pułapka? Na pewno nie na szynszyle. W ogóle tak swoją drogą dziwnie trochę to moim zdaniem wygląda, że mamy szynszyle upolować. Co to jeszcze mamy w ogóle ten... A, dobra, nic ciekawego. Czemu szynszyle? Czemu to nie mógł być niedźwiedź, wilk, albo nie wiem, królik? To już się wydaje bardziej logiczne. No, kuj, kuj. Kuj żelazo, póki gorące. A ty to w sumie tak sam, po co mi tu siedzą? Tylko tlen marnują. Da się jakoś w ogóle poprawić jakość? O, aktualna jakość normalna. Jakość zmalenia po tylu błędach. 11. Postęp wytwarzania 0. Wskaźnik temperatury dla uzyskania najlepszych rezultatów utrzymuje się w środkowej strefie. Czy ja powinienem jakoś to, nie wiem, kontrolować czy coś?
Mosibu.
Nie wiem. Zresztą nieważne. Chodzi o to, żebyśmy mieli...
Crumbs.
Okej. Nie wiem, po co mi to. <clears throat> Czemu tego nie mogę? Nie ma niezbędnego doświadczenia i umiejętności, gdy wyprzedać podręcznik królestwa kowalstwa. Straszna pika. A to mogę? Mogę się nauczyć syropu świątecznego.
Oh, that bin.
Łyk soczku i lecimy dalej. No szybko kuj, bo już nie ma czasu. Napraw łódź popsuła była, to już dostarcz zwykłą laskę. Jak się tworzy laskę?
Powinienem się zastanowić nad tym, co powiedziałem.
Hmm.
To otwórz kram, obejrzyj to. Aha! Czy ja mogę tutaj to sprzedawać wszystko? Dobra. Mogę coś w ogóle jakoś tę laskę gdzieś tu jest, ta laska? Zwykła laska, chropan, nie mam. Trudno. Idzie kolejna pułapka.
Vindisha.
Po niej jeszcze jedna i w sumie jesteśmy w domu.
Yavreki. Mabena Sholek. Nuste Balin.
Co tu jeszcze w ogóle? Bo ja się tutaj rozejrzał.
Davrin.
No nie wygląda to zbyt
Kuni.
dobrze. Brakuje mi tutaj paru mebli. Nie wiem, wanny z hydromasażem.
Babin.
Dobra, nie te Simsy. To nie jest czwórka ani trójka.
Durine Meranen.
Aż właśnie ostatnio, wczoraj?
Vizine where's
Przedwczoraj? Jakoś tak. Dla mnie oczywiście, wczoraj czy przedwczoraj.
Nonim
Wyszły te kolekcje wszystkie The Simsów 4.
Inoven.
Powiem szczerze, dziwne to.
Rain Yabas.
Znaczy, spoko, że cokolwiek dodają i jako, że to jest małe bardzo, to teoretycznie może to wychodzić często i będzie fajnym urozmaiceniem, chociaż tu się niestety powiem, za drogie. Bez przesady, 25 zł prawie dać za... Tam było 13 mebli w tym o kuchni? 13 mebli plus ściana i podłoga, jeżeli dobrze kojarzę. Nie wiem, czy ściana i podłoga, czy dwie podłogi, czy dwie ściany, a w każdym razie w sumie obiektów wszystkiego było 15. Z czego 13 było z mebli. Potrzebuję napitku. Aha, bo on chce chlać. Ty jesteś przeziębiony. Przejdzie ci. I nijaki posiłek. To ugotuj se lepszy, tak? Gotować nie umiesz, nie mój problem. Kiedy w ogóle wbiję, przepraszam bardzo, wyższy poziom? Ja chcę wyższy już. Ile tego expa żeś naciupał?
Ube.
Szybciej. Nie mamy całego dnia, a ja chcę jeszcze coś innego zrobić w odcinku poza rozwalaniem.
Wine.
Znaczy rozwalaniem, tworzeniem tego. Tworzeniem pułapek. Ostatnia. Rób.
Zispagrel.
Pókim dla ciebie dobry.
Da Vintons
Inspiracja. Wysoka wiedza w królestwie. Aha, czyli dzięki temu, że jest dużo wiedzy, to oni mogą być zainspirowani.
Raffin.
To bardzo dobrze akurat, to mi się przyda.
Narun Hakek. Blel.
Ja przyspieszę, bo już nie ma sensu.
Kunej.
I gotowe? Powiedz, że tak. Chyba, żeś se prysnął iskrą do oka. No serio, jeżeli to jest pułapka na szynszyle, to ja podziękuję. Dobra, o, jest piąta. Co teraz? Pułapki są wykonane, ale wciąż trzeba je zostawić. Nie mam pojęcia, czy chcę nastawiać karku w tych lasach.
Traper Lucjan. Rozmawiaj z tą osobą o pułapkach. Rozmawiaj. Gdzie on w ogóle jest? O Jezu, roż panie kochany, on jest gdzieś czortu mater daleko. Aż tam? Dobra. W sumie racja, tu są lasy. Co to jest jeszcze? Łowca. Główny łowca. No to traper zdecydowanie najrozsądniejsze. No, jesteś już? O, prawie, dobra. To chodź. Boże, jak oni się ze sobą kłócą.
Keth.
Co im nie tak?
Yona, Tamie. Dovain Ferga.
Dobra, traper, nastaw moje pułapki.
Angel Mosum. Blef.
Mocho Rosite.
Yisik Tau.
To wysokiej jakości pułapki. Znacznie lepsze niż mój bezwartościowy złom z rękodzielec. Coś ci powiem, zostawię i zbiorę te pułapki za ciebie. Jeśli oddasz mi szynszyle do oskurowania. Okej. Nie ma problemu. Bierej. Będziemy mieli futra.
Angel.
Zrobię sobie ciepły jakiś ten. W porządku, Gabriel. Daj mi czas na zostawienie i zebranie pułapek. Spotkamy się z powrotem w kuźni za kilka godzin. Co tu mamy? Wróć do kowala. Chętnie. Chociaż ja najpierw bym pobawił się trochę tutaj, żeby zbierać może ten chrom i wytworzyć tą laskę. Nie wiem, gdzie mam ją dostarczyć, ale... Dobra, wróć, nawet nie to. Tutaj sobie odkryj, będzie szybciej. No. Mitryt. Bieraj. Kurde, jak ty tym... Ale to tym drugim <laughs> chyba powinieneś kopać. Czy nie? Nie znam się na kilofach, ale chyba kopię się tym ostrym, a to płaskie służy do odgarniania. Ale dobra.
Lina Pik Pazel.
Twórcy Simsów są mądrzy, ja nie. O dobra, chropan się jeszcze zdobył. I kwarc. Teraz bierz to i wracamy do chałupy.
Von Siblar.
O, fosfor. I do chałupy. Ja już tam pójdę od razu. Oko wszechwidzącego. Fosfor, kwarc i chropan. Dobra, to my już się tutaj przejdziemy. Grzecznie. No, no, no. Już, już, już. Już jesteś. Będę wyglądać głupio, jeśli traper powróci, a ja nie będę mieć jak przechować szynszyli. Aha, czy ja już coś mam jeszcze zrobić, tak? Gdzie?
Gdzie on jest? No, już myślałem. Co ja mam? Stwórz dwie pułapki. Aha. Nie, najpierw to dorzuć węgla, a później wykuj. Ale głupio, że mam kolejne dwie pułapki. Trochę to bez sensu, jeżeli mam być szczery. O, już jest coś więcej. Najpierw zrobię zwykłą laskę. I ją dostarczę, żeby mieć więcej tych punktów. Może dzięki temu będę w stanie, trochę podbiję sobie to. O, dobra, ocena rośnie. No, no.
Pokemon.
Rób, rób.
Domitala.
Jak... O kurde, błędów już troszkę zrobił kolejnych.
Orchev.
Niezbyt mnie się to podoba.
Oh.
Find Asian.
No, postęp, postęp. Dobra, poszło chyba.
Inga.
Dobra. Komu mam dostarczyć tą laskę? Aha, dobra. Daj laskę.
Vario Vicen!
Masz działcha.
Won't
Correct.
Czy to nie jest... A to jest główny łowca i czeladnik. Dobra.
Vaseljenek.
O, 30 simoleonów. Przyda się. Dobrze wykonana robota. Udane wykonanie obowiązków wobec królestwa to wspaniałe uczucie. A łódź wiosłowa? Ją też mam teraz zrobić? Najpierw zeżryj, bo głodnyś znowu. Jak robić tą łódź? Nie mogę. Naprawiono szybko. Żelaziwo, a ja nie mam żelaziwa. No to pułapki.
Duvain Felgau. Na.
Zrób pułapkę.
Lobralo.
Zdrzemnij się.
Selegon.
Aha.
Blalem.
To ty wolisz się najpierw zdrzemnąć. Okej.
Hemel. Brenif.
Jak wolisz? Ja ci nie wróg. Rybta co chce ta.
Projects green.
Aha, to mam napraw łódź wiosłową. Muszę to zrobić. Nie, tam.
Prime, huh?
A nie, chyba nie muszę tego robić, żeby bić maksymalny znaczy tfu, żeby zostać na srebrze chociaż. Też wolałbym jednak to najwyższy poziom. Co to jest najwyższy? Chyba platyna, nie? Bo później jest złoto. O dobra, 10 błędów teraz, a nie... I znowu 9.
So, Elsindes me. Yenek. Yala Ratu.
I... Oj. Dobra, pułapki zrobione. Co teraz mam zrobić? Aha, bo jeszcze... To ja mam tylko jedną? Myślałem, że już dwie zrobiłem. Ach, człowiek całe życie się uczy. Co ty Koleś!
Nima no sipate.
Wykuj jeszcze jedną pułapkę. Hop.
Nerd. Messer Ovid.
Isale.
Felgau. Menfina.
No, szybko, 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 szybko.
Tishmatiza.
Aha, chyba że ja mam ten. To działa w takim razie w ten sposób, że na każdy jeden przedmiot nie mogę mieć więcej błędów. Dobra, ważne, żebyś zrobił wszystko jak trzeba. Słuchaj, przez te twoje pułapki my, prawdziwi łowcy, straciliśmy okazję do zdobycia dobrych skórek. Musisz nam zapłacić pieniądze, sporo pieniędzy za skórki, których nie dostaniemy przez ciebie. Spodziewaj się naszego rychłego powrotu. Oj, wygląda na to, że moje działania rozgniewały łowców wysłanych do zabicia szynszyli. Zdaje się, że mówią poważnie. Lepiej znajdę jakiś sposób, by ich zadowolić. Zarób pieniądze. Porąbało cię? Nie będziesz nic... Nie będziesz im płacić. Dobra, wyśpij się, stary. Po tym zjedz se coś. Kaszę. Bo nie stać się na nic innego. Co to jest? Porażka. Nie udało się wypełnić obowiązku. Muszę postarać się bardziej. Nie musisz. Mój drogi. O! Gabriel, twoje pułapki sprawdziły się świetnie. Proszę, mam tu dla ciebie dwa z tych potworów. Zrób z nimi co zechcesz. Na wszechwidzącego, te stworzenia są niesamowite zajadłe. To podsuwa mi pewien pomysł. Jak czarni kowala Gabriel wykorzysta szynszyle w klatkach? Mogę sprzedać szynszyle, by spłacić dług wobec łowców? Te stwory są lepsze od jakiegokolwiek psa łańcuchowego. Pogrożę łowcom. <laughs> Ha, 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 wiadomo. Główny łowca się boi. Zagroź tej osobie śmiercią szynszyli. Gdzie on jest? Tu. Dobra, wstań. Nikt za mną nie zadrze, gdy będę mieć przy sobie te potwory. Pora powiedzieć tym łowcom, by się wynosili. No wstajesz już? Stand up. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Dobra, podniósł się z wyra. Zagroź śmiercią szynszyli. To brzmi tak źle.
Sheva.
Nie wierzę, jak to wyjdzie. A niech to, nagle zrobiły się trzy szynszyle. Jak to możliwe? Przecież są w oddzielnych klatkach. Na wszechwidzącego, czy to dzika szynszyla? Dobrze, zostawię cię w spokoju. Mam teraz większe problemy niż łowcy. Powodzenia. Masz teraz.
Dobra, to sprzedajmy szynszyle.
Wasu
Co tu jest? On chyba ma na myśli mit o gwałtownej reprodukcji szynszyli. Lepiej się ich pozbędę, zanim będę mieć własną plagę dzikich szynszyli. Tylko kto mógłby chcieć je kupić? Na pewno traper.
Blensikov.
Leć szybko, zanim ci spadnie ze srebra jeszcze.
Relabanek.
Hej, traper.
Kratom Yagrin. Ah. Bo Disabra.
O. Już szukasz nabywcy, co? Niegłupia decyzja. Moje zostały sprzedane miłośnikowi szynszyli w pobliżu doków. Jeśli się pospieszysz, może jeszcze go tam spotkasz. To rozmawiaj o szynszylach. Aż w sumie fajno byłoby z tego... Dzika szynszyla, dwie dzikie szynszyle. Okej. Widać, one się rozmnażają przez pączkowanie. Leć szybko do doków. Sprzedam je, sprzedam, zdążę.
Va.
Jeżeli to będzie koniec misji, to się w ogóle uśmieję.
Peace. Babish. Oh.
Więcej szynszyli? Fantastycznie, właśnie nadszedł czas zatopić tę partię. Och, nie powiedziano ci? Tak, zabijam szynszyle. Są humanitarne sposoby, by to zrobić, ale tak jest zabawniej. Płacę 100 simoli za szynszyle. Interesuje cię to? Nawet te stworzenia nie zasługują taki los. Wypuszczę je... Zatapiaj. Lubię zwierzęta, ale jednak tutaj to są dzikie szynszyle, które mnie zeżrą. Nie dbam o to, co się stanie z tymi małymi potworami. Chcę tylko, by zniknęły z mojego życia. Dziękuję. Dobrze się spisałeś. No dalej, szynszylki, pójdziemy popływać.
Barush.
A i koniec? No cóż. Futro, co zaskakujące, łapanie szynszyli w pułapki było najłatwiejsze. Większym wyzwaniem okazało się wymyślenie, co zrobić z nimi później. A najgorsze, że ze wszystkiego było poradzenie sobie z gildią łowców. No cóż, przynajmniej czeladnik kowala Gabriel ma gotowe rozwiązanie, jeśli dzikie szynszyle kiedykolwiek pojawią się znowu. O, wbiłem drugi poziom, bardzo ładnie. Gratulacje, Gabriel osiąga drugi poziom jako kowal. Zajrzyj na zakładkę simologii swojego sima, a zobacz nowe korzyści. Wytwarzanie. Nowa broń, zbroje i rakiety do królanta odblokowane w kuźni. Praca z metalem wymaga nieznacznie mniej czasu i ma nieznacznie większą szansę na powodzenie. Można zdobywać rudę z odkrytych skał. Dobra mogą być sprzedawane w kramie kowala. Okej, to fajnie. Cóż, w takim razie ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Koniec z tą misją. Może w następnym odcinku będą kolejne nowe miejsca i nowe postaci. Zobaczymy. Więc cóż, dziękuję za uwagę. Możecie standardowo dać swoje łapki, subskrypcje, komentarze, udostępnienia i co sobie tam jeszcze chcecie. Ja wam nie bronię. Nie mógłbym tego zrobić, żeby wam czegokolwiek zabronić. To było po polsku, co powiedziałem. No ale cóż. W takim razie dziękuję i co? Żegnam ozięble.